You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you.
I kochani, przejdziemy sobie do losowania osoby, która potestuje błyszczyki. Nawet nie sądziłam, że to spotka się aż, wiecie, z taką niepopularnością, słowa mi brakło. No po prostu, że Was to tak ucieszy, więc jestem mile zaskoczona. I teraz tak, ja będę, słuchajcie, tak przerzucać te komentarze, Nadusia w pewnej chwili zatrzyma, no i będziemy miały zwyciężczynię tego, no nie wiem, czy to nazwać rozdaniem. W każdym razie, Nadusiu, zaczynamy. To lecimy. Naduśka. Natalia, proszę bardzo, to jest Twój nick. Ja Ciebie będę prosiła o wiadomość albo w mailu, albo na Instagramie i wówczas umówimy się, jak mam Tobie przesłać te pomadki. No więc mamy, kochani, osóbkę. Jeszcze zbliżę tutaj nick, proszę bardzo. I dziękuję Wam pięknie za wszystkie tutaj komentarze i zgłoszenia. I my już dzisiaj poza domem. Hejka, misiu. W ogóle rano, słuchajcie, taki wypadek. Bibi skoczyła na Nadusię, jak Nadusia leżała i zrobiła jej tutaj taką rankę. Pazurkiem cię podrapała, prawda? No, także od rana się działo. Dobrze, a teraz tak, idziemy, słuchajcie, do paczkomatów, bo znowu jakieś paczuchy nam tam przyszły. I idziemy do sklepu zoologicznego, byłyśmy też na placu zabaw, tak więc Nadusia się trochę wyganiała i ja zaczęłam nas pakować. Póki co dwie kosmetyczki, jedna z lekami, druga taka, no właśnie już stricte z kosmetykami. No ale Nadeńka stwierdziła, że już szkoda czasu i że trzeba wyjść na dwór. <laughs> Więc tyle mi dziecko dało zrobić dzisiaj, tak Nadunia? No, więc kochani, załatwiamy sobie dalej. Mamy karmę i jeszcze wzięłyśmy sobie pączki, ale Nadusia już śmiga i je swojego. Tutaj jest taka cukiernia i te pączki są tak obłędne, <laughs> że zawsze jak jesteśmy, to bierzemy. Jesteśmy w domu. Jest, słuchajcie, dzisiaj taka duchota, także wczoraj widzieliście, chodziłam na długi rękaw, a dzisiaj już super gorąco. I kochani, powiem Wam szczerze, że jakoś Szalenie ciekawych rzeczy nie pozamawiałam. A mianowicie, słuchajcie, mam tutaj pastę do zębów. Nadusia używa tej naprzemiennie z Elmexem, więc ja ją Wam pokazywałam już ojojojojoj wiele razy i też dawno temu, cały czas u nas w użytku. Jack and Jill bezsmakowa. I jeszcze taka ważna, istotna rzecz, to, moi drodzy, woda termalna. I też wzięłam przez internet, bo w nie wszystkich aptekach jest, nie chciało mi się biegać, szukać. Zatem hello, pokazujesz, co ta Bibi zrobiła tobie Nadusiu?
Hello.
Tutaj, o. Tak, takie zadrapanie. W ogóle Bibi ostatnio jest taka psotliwa. Wczoraj pogryzła swoją matę pod miseczki, tak, wylała całą wodę z miski.
I wylała wodę.
Nie wiem, słuchajcie, co się pieskowi porobiło, ale jest małym łobuzem.
Może za
Może, a może. No.
Bo ona wiecznie tak gryzła pod
Mhm. Tak więc tak. I słuchajcie, proszę bardzo. Wow! Patrz, jaka wielka Nadeńko. 300 ml. No ale to zdecydowanie starczy nam na cały wyjazd. Woda termalna, jeżeli nie znacie, to jest coś cudownego, jeśli chodzi o takie odświeżenie, o takie, jak to się mówi, ochłodzenie, o, w upalny dzień. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Ja miałam z reguły takie mniejsze pojemności, ale ta wychodziła bardzo, bardzo korzystnie. Natomiast jakoś tak nie zobrazowałam sobie, jak wielka to może być butla. Także woda termalna, słuchajcie, ja Wam polecam takie must have, jeżeli właśnie wyruszacie gdzieś, gdzie będzie super, super ciepło. Czy to nad nasze morze, czy to nad jakieś jeziorko, czy to po prostu za granicę, nie ma znaczenia. Czy po prostu chcecie się schłodzić w mieście. Także tak, te pudła można wynieść, wyrzucić. A jeszcze Wam pokażę maty, które cały czas kupuję, bo to już jest nasza trzecia. Bibi niestety dwie pogryzła i ona ma jakąś taką fazę na te maty, nie wiem, o co chodzi. Natomiast no właśnie jedną nam już pogryzła, wczoraj pogryzła drugą, więc wlatuje trzecia. Cały czas te same, one są w Deals dostępne, non-stop są tam. Kosztują 5 zł, jest jeszcze szara do wyboru. Ona jest fajna, bo jest gumowa. Być może, moi drodzy, to ją ciekawi. Wiecie, gdzieś drapnie, gdzieś pociągnie i te niteczki jak wychodzą, no to ona ma tutaj, wiecie, super frajdę, jeśli chodzi o zabawę. Nie wiem, być może. Natomiast mamy nową, zaraz jej pod miseczki podłożymy, no bo Bibi je całą sobą zawsze, prawda, Nadusiu?
Tak, ale jest jeszcze taka opcja, że może jej czasami wpada w te małe dziurki jedzenie i ona to gryzie, próbuje wydostać to jedzenie.
Wszystko w koło jest w jedzeniu. Może być. Masz rację, Nadusiu, może tak być. No bo jednak to nie jest taka struktura, widzicie, gładka. Faktycznie, może ona tutaj właśnie za jedzeniem poszła. Nie wiem, dobra, nieważne. Tania rzecz, więc tak.
Mamy nową matę dla naszego psiaka. Ja teraz przygotowuję obiad. Nadusia zażyczyła sobie makaron spaghetti. Ja sobie odmrażam, moi drodzy, pierogi, bo miałam jeszcze jakieś z kapustą i z pieczarkami, więc po prostu wymiatamy to, co jest. Czarna lodówka jest super, ale zobaczcie, małe łapki cały czas tu widać. Nie ma dnia, żebym ja tego nie ścierała, a i tak po prostu każde, wiecie, dotknięcie i paluchy są. Nie ma chyba na to patentu. Co, moi drodzy? Czy jest jakiś? Jeżeli tak, to dajcie znać. Ja to po prostu, wiecie, psikam sprayem do szyb, no i wycieram, bo cóż zrobić. Ja już jestem w ogóle, widzicie, różowe shorty w outficiku po domu. Jesteśmy, wiecie co, na takim naszym ostatnim na dziś obowiązku, o, może tak to nazwiemy, ale przyjemny obowiązek z racji tego, że ja zapisałam Nadusię na taki miesięczny kurs pływania. Miała razem 5 zajęć, dzisiaj właśnie są te piąte, ostatnie zajęcia. Super sprawa, bo wiecie, jednak wakacje w mieście, troszkę coś tam dzieciom trzeba poznajdować, żeby się nie nudziły, a tutaj dodatkowo, no właśnie takie umiejętności zdobędzie, których po prostu wydaje mi się, że są takie rzeczy, jak na przykład właśnie basen, czy jakieś różne dyscypliny innych sportów, czy w ogóle cokolwiek. Takie rzeczy dziecko najlepiej łapie jednak od osoby innej, aniżeli na przykład rodzic. Wtedy bardziej się skupia, wtedy jest też gdzieś tam odważniejsze. No i wydaje mi się, że dobrze to Nadusi zrobiło, naprawdę, to miesięczne pływanie dobrze zrobiło. I tutaj, wiecie, to był też taki basen typowo ten sportowy, a nie jakiś aquapark i tak dalej, i tak dalej, więc super. Trafiliśmy na przefajną panią, prawda? Grupa też nie za duża, ponieważ 8 dzieci można było zapisać do tej grupy. No więc tak wiecie, kameralnie, optymalnie, no też pani wiadomo, musi mieć oczy wszędzie pomimo wszystko, więc było jej łatwiej, jakby to miała być taka grupa większa. No, także super, ostatnie zajęcia przed nami, tak Nadusia?
Nie.
Lecimy! Nie? Lecimy, moi drodzy, kibicować Nadusi.
Nie lecimy. Nie lecimy, tylko idziemy.
I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly.